Pozdro, z tej strony Bobuś, słuchajcie, naprawdę niesamowite rzeczy się dzieją w Bobowicach, więc włączam na szybkości nagrywanie i patrzcie, co się dzieje, T N T mi po prostu znika ze skrzynek i tak po prostu nie może być. Na serwerze są wszyscy chłopaki, więc moim zdaniem to jest po prostu ich sprawka, bo to jest niemożliwe, wszystkie zapasy przyniosłem w tą jedną skrzynkę, a ona po prostu znika. No słuchajcie, to jest po prostu no niewyobrażalne. Jeżeli oczywiście jeszcze tego kanału nie subskrybujecie, to zostawcie subika w tym momencie i zostawcie łapeczkę. Jeżeli będzie, dajmy na to dziesięć tysięcy łapek, to Bobowice wygrają wojnę, więc klikajcie łapeczki, a my, słuchajcie, musimy pobiec na pełnym speedzie i po prostu tych chłopaków powyjaśniać, bo tak po prostu nie może być, że oni, wiecie, ma-, jakieś czary mary mi robią i, cy-, i całe T N T z całej skrzynki ule-, ulatuje i po prostu znika. Ale chciałbym wam również przypomnieć o trwającym tak jakby promocji na sklepie, bo od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych jest darmowa dostawa, więc polecam bardzo wchodzić na sklep i zobaczyć tam, jakie są cudowne wzory. Zapraszamy bardzo gorąco. Może sobie coś wybierzecie, tylko pamiętajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych darmowa dostawa. Polecamy gorąco. I słuchajcie, idziemy w takim razie tutaj do tych chłopaków, po prostu ich powyjaśniać. Tu w ogóle jakieś strzały się dzi-, Ty! Aberka, jesteś tam?
Ty czego ty jeszcze tutaj szukasz, co?
Musisz głośniej mówić, Aberka! Ty!
Dobra, czego ty tutaj szukasz?
Ale mnie strzeliłeś, chłopie!
No i dobrze ci tak, tam jest twoje miejsce. Wiesz, że jak chłopaki przy...
No na pewno, wiesz...
Wiesz, wiesz, że jak chłopaki przyjdą, to będziesz miał manto, typie.
Nic mi nie zrobią chłopaki, żebym ja do ciebie tam nie przyszedł i ciebie nie wyjaśnił.
Dobra, ty nawet nie masz...
Kurczę.
No właśnie, ty, ty nawet podejścia nie masz, stary.
Ło! Ty, poczekajcie, muszę... Dobra, nie strzelaj we mnie, bo chciałbym pogadać o czymś. Co on ma w ogóle za łuk?
O czym ty chcesz gadać, człowieku? Ty chcesz zdewastować całe Milionowice, ty dyktatorze.
No, żebym ja ciebie za chwilę nie zdewastował.
Nie, w ogóle, no co, co jest grane?
Słuchaj! Słuchaj, T N T mi znika ze skrzynek.
Co?
No chłopie, normalnie mam skrzynkę z T N T i mi znika. Ja rozumiem, że mi wysadzacie.
No bo jesteś... No bo, no bo nie umiesz po prostu ogarnąć sobie skrzynki i nie wiem, gołąb ci zjada T N T.
Nie, to nie chodzi o coś takiego, tylko po prostu to serio znika. No jak chcesz, to możesz nawet do mnie przyjść i zobaczyć.
Ale typie, nie be, ale nie będę do ciebie przychodził, typie, teraz jesteśmy wrogami. No co ty myślisz, że ja będę ci jakieś problemy załatwił, bo, bo tobie coś znika? No chyba cię pogięło.
No ale chłopie, moim zdaniem to jest po prostu wasza sprawka i ja ci o tym dowiem.
Ale nawet jeśli, nawet jeśli, to co z tego, stary? To ty zapowiedziałeś wojnę, więc jakby what the fuck?
A powiedz mi, kto mnie oszukał i kto z Bobowic odszedł?
E, zacznijmy od tego, że ja do Bobowic nawet nie przyszedłem, tylko byłem szpiegiem, bo ty chciałeś zniszczyć całe Milenowice. A to, że jesteś, nie wiem, jakimś dziwnym cudem, albo masz cheaty, albo masz pięćset I Q i my sami bez tego szpiegowania byśmy sobie nie poradzili, to już nie jest moja wina.
No na pewno! Ja ci zaufałem jak nie wiadomo komu. Aberka, to jest twoja wina! Wiesz co ci powiem? Ja naprawdę dowiodzę, dowiodę, kto to robi z tym T N T.
Dobra, ale no nawet co, ale nawet jeśli to my, to co? To co, myślisz, że, że ty będziesz...
To macie po prostu po was, wyjaśniam was wszystkich, bo to już po prostu koniec.
Ta, póki co to ty, ja cię trafiłem trzy czy cztery razy, ty mnie jeszcze zero, no.
Ja, żebym ja ciebie tam nie trafił z tego łuku.
Patrz, ja nawet nie będę strzelał, nawet nie będę strzelał, tylko będę sobie nagrywał.
Ojejku, strzały mi się skończyły.
Jesteś takim pacanem, naprawdę takim matą, że po prostu...
Ty!
Wiesz co?
Sam jesteś pacanem mantołem.
Aż się kawki napiję, chyba ruszać się nie mogę.
Masz trochę strzał?
Mmm. Ale kawusia, o, mam, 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 mam strzały, patrz, patrz, mogę ci pokazać, co robię ze strzałami, patrz, a, tylko żeby tobie nie da.
Co ty tam robisz? No, co robisz?
Patrz, cyk, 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 a, co za lamus.
Co zrobiłeś? Pokaż jeszcze raz. No chodź tu, co się boisz?
Wyrzuciłem do lawy, bo jesteś lamusem.
Co uciekasz?
Jesteś lamusem, Bobo.
Patrzcie, jak zamurował, kurczę, teraz tu będzie strzelać z łuku, myśli, że jest fajny.
<laughs> Co za dzban.
No chodź tu, a nie strzelasz tak z dala i co, myślisz, że jesteś fajny?
Nie będę tracił na ciebie czasu w ogóle, człowieku. Nie mam dla ciebie czasu.
Gdzie ty jesteś? Gdzie uciekłeś?
N- nie mam czasu dla ciebie, człowieku. Pal gumisko.
No, to chodź tu do mnie, pyk!
No to, to dobra, nie. Ja sobie stąd idę.
Wyjaśniamy cię i po tobie.
Nie będę, nie będę tracił czasu na takiego amatora.
Dobra, wiesz co? Ja nie będę na mojego, na twój, na takiego szpiega jak ty, najgorszego tracić czasu. Dobra, pozdro! Słuchajcie, mam dobry pomysł. Jak on nie chce nic gadać, tak wiecie, normalnie, to ja po prostu wezmę poteczkę na niewidzialność, pójdę tam do niego i go po prostu wyjaśnię na tej poteczce na niewidzialność. On mnie kiedyś uczył takich rzeczy, że ja, to ja po prostu muszę teraz go wyjaśnić właśnie w taki sam sposób. Ale serio, to jest po prostu jakiś dramat, że to T N T mi cały czas znika. I ja naprawdę nie wiem, o co chodzi, czemu to T N T w ten sposób znika. Ja rozumiem, wiecie, że już mi coś tam wysadzą, ale no T N T, no patrzcie, z godziny, z minuty na minutę. Widzicie, ile tego jest? Wezmę tego troszeczkę do siebie, żeby mi całkowicie już nie poznikało, ale to są po prostu jakieś jaja, to są po prostu, no to są wielkie jaja i takie coś po prostu nie możemy tego tak koło nosa przepuścić, tylko naprawdę wojna chyba będzie za niedługo. Na wszelki wypadek wezmę tutaj mleczko ze sobą i dwie potki na niewidzialność. Dobra, i słuchajcie, teraz zdejmujemy secik i wypijam tą potkę i będę lecieć do Aberki, słuchajcie. Po prostu idziemy go wyjaśnić, popodglądać, tylko tutaj klikam, okej, teraz mnie już będzie, w ogóle nie będzie mnie słyszał, więc elegancko. Ty. Ty! On gdzieś tam na dole jest! Poczekajcie, bo ten cymbał chyba mi do bazy poszedł. Poczekajcie, muszę teraz na pełnym speedzie. No co on sobie wyobraża, że co, do mojej bazy będzie jeszcze... Ej, on jest w moim magazynie! Słuchajcie, to są jakieś jaja. On jest w moim magazynie? Ty, co on tu robi? Poczekajcie. Co on tu robi? Ej, poczekajcie, co on tutaj kombinuje? Co to jest za wyjście? On w ogóle...
Co? Ej, słuchajcie, to są jakieś jaja, że tutaj to wszystko znika. Ej, wy sobie chyba żartujecie, że oni tutaj jakiś mechanizm zrobili. Co to jest takiego? Poczekajcie, bo jak tu skoczę, to już nie będę mógł wrócić. Ale poczekajcie, on sobie tutaj zbiera całego... Poczekajcie, bo on teraz jeszcze muszę uciekać. Dobra, uciekłem. Ale co za lamus, patrzcie. Tu w ogóle jakiś T N T postawił? Ej, on jakieś T N T pod moim magazynem stawia, co? Co? Ej, słuchajcie, on chce chyba, żeby mój magazyn wybuchnął. Ej, co ja mam zrobić? Poczekajcie, piję mleczko i wbijam tam do niego. Muszę go po prostu wyjaśnić, bo tak nie może być. Poczekajcie, lecę tam do niego, tylko poczekajcie, żeby... Czy muszę pokazać? Poczekajcie, jak wejdzie tutaj do góry, tylko szybko jeszcze po strzały, żeby mnie teraz nie zauważył. Poczekajcie, tu są strzały, dobra, biorę strzały. I poczekajcie, pójdę, poczekam aż on tu przyjdzie do góry, tylko teraz klikam, okej, elegancko. I teraz będzie mnie... <clears throat> Poczekajcie, musi tutaj... Ty, Aberka, co ty tu robisz? Ty, lamusie, Aberka! Ej, co on udaje, że go tu nie ma? Ty, Aberka, gdzie jesteś? Co ty tu robisz, lamusie? Halo? Patrzcie, on się zamurowuje, ucieka, słuchajcie. On mnie nie słyszy, poczekajcie, przecież klikam ten przycisk. No, poczekajcie już mnie... Ty, Aberka, gdzie... Uj, jak mnie strzelił tam prawie, poczekajcie, muszę naprawdę uważać na siebie. Ale co to ma w ogóle być? To jakieś tory są, słuchajcie, poczekajcie. Dobra, on tu gdzieś kopie, poczekajcie. Ja go muszę po prostu pójść wyjaśnić. O, widzicie, idzie tutaj, idzie, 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 wyjaśniamy go.
Ty co ty to, co ty tutaj robisz, smarkacz, co?
No co ty tu robisz? Ty jesteś pod moim magazynem.
Nie jestem pod twoim magazynem, jestem w miejscu, gdzie powinienem być i kopię sobie diaksy.
No na pewno, a powiedz mi, co to jest za tory w tym miejscu?
Czy ty zrobiłeś sobie tory do Milionowic? Czy ty sobie żartujesz?
To jest całe to T N T moje?
Ty transportujesz T N T do Milionowic, żeby je wysadzić?
No srata tata!
No bezczelny jesteś.
I co jeszcze powiesz, że to jest moja wina i ja to wszystko transportuję, tak?
Jesteś bezczelny. A, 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 a kto?
Dobra, zobaczymy, gdzie te tory prowadzą.
Nie, właśnie, ja bym chciał zobaczyć, bo ty naprawdę teraz to się tak wkopałeś, tak się cymbale wkopałeś, stary, jak zobaczę, że to idzie do Milionowic, to cię tak wyjaśnię.
No ja też jestem bardzo ciekawy. Nie, wiesz co? Ja za chwilę cię po prostu wyjaśnię.
Stary, po prostu ja cię zmiażdżę zaraz, jak, ty do, jak się okaże, że to...
Nie, żebym ja ciebie nie wyjaśnił.
Gdzie to wychodzi? Czy to, to nie są Milionowice jeszcze?
No gdzie to wychodzi właśnie? Jak to będzie u was gdzieś, to po prostu po was jest.
Jak u nas? Ja pierwszy raz na oczy widzę te tory chyba.
Tu całe T N T zbieracie.
No co to? Co, gdzie my jesteśmy? To są stare Bobowice, nie widzisz?
No ale chłopie, to niemożliwe, że ja coś takiego postawiłem, żeby mi T N T ze skrzynek znikało.
A kto? Może ja? Nie no, w ogóle, nie no, bezczelny jesteś teraz, Bobo.
A co, myślisz, że to ja tu zrobię? Nie, ja cię wyjaśniam, ziomek. Po tobie, po prostu lecisz.
Nie, po prostu nie wytrzymam. Po prostu zaraz nie wytrzymam. Ty sobie robisz jawnie, ty robisz sobie tory do Milionowic T N T.
Żebym ja nie wytrzymał. W ogóle co tu się stało z tymi bobowicami? Gdzie tu są te domki?
Ale nie wiem, czy zauważyłeś czerwoną linię. To już nie są Bobowice.
Tutaj W tym miejscu, tutaj były domy i całe miasteczko.
Tak, i proszę spójrz na czerwoną linię, gdzie ona prowadzi. W tym miejscu, gdzie jest ta strzała płomienna, już nie ma bobowic.
Ale pytanie, tutaj, tutaj, tu są, tu, tu, tu nie ma bobowic.
Tak, tutaj. To są jeszcze bobowice. Tu są jeszcze bobowice. Tu są jeszcze bobowice, dlatego zostawiliśmy, popatrz na czerwoną linię.
Poczekaj. Aha, rozumiem, czyli woda to jest...
Ale tam, gdzie nie ma bobowic, to Agentix wziął i wysadził.
Ale ja tej granicy fest nie rozumiem w takim razie. Woda jest moja czy wasza?
Nie no, woda jest twoja, proszę bardzo. No popatrz na linię, tak, żeby było uczciwe.
Dobra, to w takim razie tutaj kogo jest?
To jest y, twoje jeszcze.
Które?
Nie, czekaj, nie, to już nie jest twoje. Nie, kurde, ja nie wiem, jakiś amator robił tę linię. W każdym razie nic nie jest twoje.
<laughs> Wy się sami gubicie, a nie po prostu.
Dobra, ty wracaj, co ty za tory zrobiłeś, co?
Dobra, czyli w takim razie to jest u mnie czy u was?
E, ty, e, e, u ciebie.
U mnie?
U ciebie.
I co myślisz, że ja by byłem takim gałganem, żeby sobie zabierać T N T ze skrzynek?
Tak, i żeby wysadzić milionowice, żeby je przetrans...
Nie, ja ci dam, ja cię wyjaśniam.
Nie, no typie w ogóle, zaraz naprawdę, jak się zdenerwuję, to ci po prostu...
Po tobie. Zastrzelę cię.
Nie, ja cię stary zmiotę, cię po prostu zmiotę.
No na pewno, nie zmiót, nie zmiót, nie z... No uciekaj tam. No widzicie, jaki lamus już ucieka.
Nie, bo tak mnie denerwujesz, że po prostu nie jestem w stanie wytrzymać, no.
No chodź tu, chodź tu, lamusie, dawaj, no chodź tu.
Nie jestem w stanie, naprawdę. No zaraz mnie zde... Nie, naprawdę, naprawdę. Wy, jak chłopaki tylko przyjdą, to my wywołamy wojnę.
No dawaj, no chodź tu do mnie.
Ja nie będę czekał, aż ty wywołasz wojnę, bo jesteś takim lamusem.
No, na pewno, srata tata. Skończyło się już normalnie Dzień Dziecka. Co to ma być? Przychodzicie, wszystko mi kradniecie. Jeszcze strzały w ciebie w ogóle nie trafi.
Ty zapowiadasz, że zepsujesz całe milionowice, to co, myślisz, że ja będę ci jeszcze dostarczał T N T?
O!
Jak jakiemuś panu?
Ale myślisz, że byłbym takim dzbanem, żeby sobie po prostu T N T z własnej skrzynek zabierać i dostarczać do waszej twierdzy?
Ja powiem tylko tyle. To nie jest moje T N T, tylko twoje.
Ale dobra, to w takim razie ja to zabieram te tory wszystkie, skoro to nie jest... To jest moje, no to dobra, to ja mogę w takim razie zabrać. Ej, co za w ogóle lamusy najgorsze. W ogóle wezmę teraz potkę na niewidzialność i zobaczę, bo on w ogóle gdzieś tam pobiegł. Poczekajcie, zobaczymy, co on będzie robić. Tylko muszę jeszcze dobiec i odłożyć trochę itemów, że mi się tutaj secik zmieścił. Dobra, i słuchajcie, pijemy tą potkę i musimy sprawdzić, co on tam będzie kombinować w tych Bobowicach. Bo co jeszcze jak, słuchajcie, on będzie nas kradł? Poczekajcie, musimy tam na szybkości pobiec. Naciskamy, żeby mnie nie słyszał. Dobra, i poczekajcie, podchodzimy. I co on tutaj kombinuje? Ej, znowu, słuchajcie, zbiera te wszystkie, te całe wagoniki. Poczekajcie, co on tu będzie? Ewidentnie on coś tutaj kombinuje. Tam jest jakieś wyrzucone rzeczy i co on... On chyba czeka, żebym ja przyszedł, czy co? Poczekajcie, poczekajcie, on chyba... <laughs> On myśli, że to mnie nie ma, ale jestem idealnie schowany. Dobra, idziemy na górę. Tu w ogóle ile tu jest T N T pod tym magazynem? Co to ma być? Poczekajcie, muszę to zobaczyć na pełnym speedzie. Co to to T N T tu robi?
To ktoś sobie jakieś żarty robi, że ktoś mi wszystko... Uj, yy, muszę tu uważać, dobra. On gdzieś uciekł, słuchajcie. Czy on się już poddaje i ucieka stąd, czy nie? Bo nie jestem pewien. Poczekajcie, wraca, wraca do magazynu, czy, czy na dół poszedł? Poczekajcie, nie jestem pewien. On tutaj ewidentnie coś bui, bu-, buduje, ale słuchajcie, ja to na pewno wszystko zniszczę poza odcineczkiem albo jeszcze na tym odcineczku, tylko co on tutaj kombinuje? Poczekajcie. Nie, wiecie co? Ja to chyba biorę, piję to mleko i go wyjaśniam, bo on tam cały, cały czas coś buduje, a mi się to ewidentnie nie podoba. Dobra, jak on tutaj coś buduje, to ja piję mleko, mleko i go po prostu wyjaśnię, bo to są jakieś, no po prostu to są jakieś żarty. Pod całym, pod całym magazynem jest jakieś T N T, poczekajcie, klikamy przycisk i teraz lecimy na niego. Zjem sobie tutaj jeszcze ziemniaczka. Dobra, biorę łuk. Ty, Aberka, jesteś tutaj? Poczekajcie. Gdzie on jest?
Ty, coś ty zrobił z tymi torami, co?
No co? Skoro to są tory Bobowic, to po prostu sobie wziąłem.
A, a co jeśli to były moje tory?
Mówiłeś, że to były moje tory.
No bo były, a co gdyby były moje? To co, zepsuję, to oddawaj te tory. Lawa tu jest, człowieku!
No i cię wyjaśniam, po prostu lecisz.
Nie no, ale o co tobie? Oddawaj te tory.
No o co mi chodzi? Zabieracie mi T N T na wojnę. Że...
Kto zabiera T N T? Ty sobie sam zrobiłeś te tory.
No wy mi zabieracie tymi torami. Łoj, spadłem! Poczekaj.
I dobrze ci tak, sam sobie zrobiłeś to.
No na pewno, żebyś ty za chwilę nie spadł na ten swój łeb. Ty! Nie muruj mnie! Poczekajcie, mam malutki problem. No co za... Ej, Aberka, zostaw mnie w spokoju!
Nie, nie zostawię cię w spokoju.
Poczekajcie. Nie, ja cię wyjaśniam.
Zrzucę ci lawę.
Co?
Zrzucam ci lawę. Aaaa, <laughs> frajer, elo!
Nie! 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 Wracaj tutaj! Poczekajcie, szybko muszę go tam wyjaśnić. Idę do niego, bo mnie po prostu teraz tak zdenerwował. Poczekajcie, idę go wyjaśnić. Gdzie on jest? Nie mówcie, że już mi tak daleko uciekł. Poczekajcie. Muszę te tory na szybkości zniszczyć i jak najwięcej, słuchajcie, T N T, żeby do mnie wróciło do naszej, do naszych Bobowic. Szybko zbieramy jak najwięcej T N T, bo T N T to w sumie jest najbardziej cenne na całą wojnę. Więc słuchajcie, zbieram to T N T, a naprawdę za Berką się jeszcze policzę. Jak nie na dzisiejszym odcinku, to na jakimś przyszłym. W ogóle to był jakiś bóg czy coś? Nie wiem, widzę... O, patrzcie. O co chodzi? Nie wiem, jakoś widziałem... Ja wyrzuciłem kilof, poczekajcie, weźmiemy ten kilof, ale naprawdę, za Berką musimy się policzyć jeszcze. Ja na razie muszę poza odcinkiem to całe T N T, żeby wróciło do moich skrzynek. I w ogóle co tutaj jest, słuchajcie, jakieś Nie wiem, w ogóle rzeczy pod Bobicami, to są jakieś jaja, ale dobra, słuchajcie, jak dotrwaliście do tego momentu i macie już awatar dla widzów, to wam przypnę serduszko w komentarzu, że jeżeli napiszecie jakiś komentarz, a że jeżeli nie wiecie, o co chodzi z awatarem dla widzów, to wchodźcie w opis i tam wszystko będziecie mieli napisane. W skrócie to są po prostu awatary, które ustawiacie sobie na YouTube'a i dzięki temu będziecie dostawać jakieś różne rzeczy na moim kanale, albo pozdro jakieś, albo no albo różne rzeczy. A tu jest golem Bambiczek, pozdro Bambiczek. No i cóż, słuchajcie, ja będę uciekać. Dziękuję wam za ten odcinek, pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapeczki, dziesięć tysięcy i wygrywamy z tą wojnę, z tymi gałganami. I pamiętajcie o trwającej promocji, darmowa dostawa od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Zapraszam bardzo gorąco, no i cóż, na zakończenie jedno wielkie, wielkie, przeolbrzymie pozdro!